Avada Kedavra! Dzień dobry, cześć i czołem, witam bardzo serdecznie, ja jestem JugogHurcki, ale to już pewnie wiecie. I dzisiaj witam w kolejnym odcinku z dobijania platyny z danej gry. Dzisiaj bierzemy pod skrzydła, nie wiem jak to inaczej określić, grę Lego Harry Potter Collection.
Harry Potter.
Czyli innymi skrócie Lego Harry Potter lata 1.4 oraz Lego Harry Potter lata 5.7. Zapraszam do oglądania.
Pragnę cię.
A zatem witam już w samej grze i jak możecie zobaczyć, jestem aktualnie przy wejściu do ostatniej rzeczy, która mi została, czyli poziom bonusowy, inaczej 1 million monet run. Nie wiem, jak to jest po angielsku całkowicie, my English is not perfect. Po prostu wejdźmy tam i zacznijmy. O kurcze pieczone, to już. Dobra, jak widzę, gram Ronem i Hermioną, wersją z zwykłą, czyli zwykły Harry i zwykła Hermiona. Tego, co możemy najpierw zobaczyć, nie mamy mnożnika, czyli nie możemy go sobie chyba włączyć, czy możemy? Nie możemy. Tutaj nie oszukujemy, tutaj możemy jedynie zbierać monety jako postacie, czyli po prostu musimy wszystko po kolei rozpierniczać i zbierać, nie? Na starcie mówię, to nie jest żadna jakaś porada, jak splatynować grę, bo tego jest dużo, jest tego na YouTubie. I w sumie od razu sobie poopowiadać po prostu, co uważam o samej grze, co mi w niej pasowało, co mi w niej nie pasowało. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym tutaj podkreślić, jest to, że to jest jedna gra, ale ja będę liczył 1.4 i 5.7 jako osobne gry, bo one tak na początku wyszły i tak chcę to też zostawić. Więc sobie zaczniemy od 1.4, żeby być chronologicznie. Wiem, że jestem teraz w 5.7, ale no tak wyszło. Jeśli chodzi o 1.4, graficznie no gra nawet na remasterze nie wygląda za dobrze. Myślę, że tutaj 1.5 akurat lepiej wyszło, ale sama zawartość, tutaj wam się zdziwię, bo sam się w sumie zdziwiłem, ale sama zawartość, porównując 5.7 do 1.4, jest naprawdę masakryczna. To znaczy, poziomy w 1.4 były bardzo krótkie. 5.7 poziomy były bardzo długie. I myślę, że tutaj to spowodowało, że sam Hogwart, który był do przeszukiwania, w 1.4 miał więcej takich zakamarków, jakichś takich ukrytych pomieszczeń, gdzie po prostu możemy zbierać te rzeczy, tam gdzieś poukrywane monety, postaci, czerwone klocki i tak dalej. To wszystko w 1.4 było fajne, fajne doświadczenie. W 5.7 mi tego niestety zabrakło, bo w sumie oprócz jednego pomieszczenia, nie, przepraszam, dwóch pomieszczeń, które są obok siebie, czyli pokój wróżenia i ten, jak się nazywało? No miejsce, gdzie się patrzy po prostu w gwiazdy i tak dalej, wiecie, o co chodzi.
No to tak w sumie nic tam nie było takiego mocnego. To były lokacje, które zwiedzaliśmy w misjach i no słabe, no po prostu słabo to się grało. No przyznaję, same misje dłuższe, spoko, przyjemnie, ale no mówię, brakuje tej zawartości w samym zamku, więc tutaj bym to zarzucił, a zdziwiłem się trochę, bo na przykład 1.5, 5.7 dobrze pamiętałem za swojego dzieciaka. No jednak tę gierkę to potrafiłem przejść kilka razy nawet dziennie. <laughs> To jest w ogóle niesamowite. I no mówię, no mi jako osobie, która no dobre wspomnienia miała z tą grą, to mi się zdawało, że tej zawartości tu jest po prostu więcej, nie? Nie ma co narzekać, trzeba rozpierdzielać wszystko. Oczywiście jak biję platynę, to wam pokażę, jaki czas miałem w tej grze. No bo to chyba jest ciekawe, nie? Ile to taka platynka zajmuje takiemu przeciętnemu graczowi jak ja. Też, że 5-7 przechodziłem na live'ach, to też powodowało, że też nie miałem zawsze czasu, żeby coś zrobić, bo na przykład dostajemy od początku gry postać, która może władać czarną magią. Ale nie możemy tej czarnej magii korzystać, dopóki nie przejdziemy samej gry. To jest według mnie dziwne, ale no taka decyzja twórców. W ogóle właśnie ten poziom, który teraz gram, ma mega mocny vibe do takich jeszcze bonusowych poziomów, tak? Bo jeszcze w 1.4 były bonusowe poziomy, które dawały złote klocki po prostu, ale też były takie 10 poziomów, trzeba było iść do banku Gringotta, je tam otworzyć po prostu i były, nie? I to też mega fajne było. Szkoda też, że tego tutaj nie ma, tylko jest taki o po prostu świat, bo też no brakowało, nie? Tak samo były dwie ukryte takie misje dodatkowe jeszcze. Takie dodatkowe misje jeszcze były, jeśli chodzi o samą grę, bo jak się idzie do Hagrida, to w 1.4 można było wejść do niego do ogródka i zagrać dwie dodatkowe misje, które co prawda nie były głównie fabularnie, ale nawet miały swoje cutscenki przygotowane, co w ogóle też było niesamowite. Ta sytuacja, kiedy Ron nie wyszło mu zaklęcie i zaczął pluć ślimakami, to było jedno, a drugie to było, z tego co pamiętam, ze smoczkiem. Tak, ze smoczkiem z którejś części, ale nie pamiętam której był ten. Chyba smok był pierwszy, a potem było to ze ślimakami. No mówię, i tego też brakowało. Mówię, w tej części bardziej dopieszczyli aspekty misji fabularnych, były dłuższe, spoko, czasami też nurtujące, jak się robi platynę, to jednak czasami, żeby dojść do jakiegoś jednego miejsca, które potrzebujesz na przykład żeton, to też trzeba trochę lecieć, ale przemilczmy to. No dobra, no mówię po prostu, no wybrakowano. Ładnie wygląda, ale wybrakowano ta część, no. W tym bonusie, tylko w wersji 1.4, też było tak, że w ogóle za ten poziom się Voldemorta dostawało. I też to jest fajna misja, tam, bo tam normalnie cutscenka była, że po tym rozpierdzielaniu Londynu była cutscenka, gdzie Voldemort idzie tam do rodziny Potterów i ich bardzo mocno przytula. A tutaj w ogóle coś jeszcze były, te schody. To mnie zaciekawiło w sumie.
Tak właśnie pokonuje się Voldemorta. Nie gadaj, że to ruszy. O kurwa, to ruszy. Ty, ale weź mnie! Ale skam. Pojechało w pizdu, ale wiem, gdzie to przyjedzie. O! Tak jak myślałem. I teraz możemy tu wodę załadować. Czy już nie możemy tu wody załadować? Czyli coś zrypałem. O, właśnie wagon wywaliłem. Ty, on przyjedzie z drugiej strony i przywali z tej? Po co ten pociąg? O, węgiel mogę zniszczyć.
I love you, Kitchen Gun!
O, o, o. To monety były! Dobra, jestem ciuchcia i sru. Nie! Nie, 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 nie. Nie goń mnie. I myk! Ale tych wież chyba naprawdę nie mogę już ruszyć, dobra. Ale ten budynek mogę. Ej, mamy! Mamy! Marzenie kolekcjonera, ty, ale z dupy, co się stało w ogóle? <laughs> Pięknie. Nie wiem, jak bardzo ta muzyka ma prawo autorskie, więc wolę ją zagłuszać. Dobra, wiadomo, milion monet mamy, no. Na moje 6 miliardów to tam małe pieniądze, ale zawsze coś. I mamy 200 klocków! Pięknie, kontynuuję opowieść. Coś tu będzie? Nie, ale przecież jestem wybrańcem. Uwaga, uwaga, uwaga. Pięknie, mamy platynkę! Więc godzin w LEGO Harry Potter Collection mamy 44 godziny, więc można powiedzieć, że o połowę mniej niż w Crashu czwórce, okej. No, więc mamy Prawdziwy Czarodziej, zdobyte przez 4,1% graczy, więc dość sporo, ale i tak ładny wynik. I w sumie tyle, co chciałem wam przedstawić w tym materiale i od razu chciałbym zapowiedzieć kolejny w sumie materiał. Kolejny odcinek najprawdopodobniej będzie z gry Detroit Become Human, bo tutaj zostały mi, uwaga, tylko 4 osiągnięcia, które są według mnie chyba najgorsze, ale są. Tak, wszyscy przetrwali, to muszę to zrobić. Muszę zrobić Connor zginął i powrócił przy każdej możliwej okazji przed dotarciem do końca oraz mol książkowy, czyli wszystkie magazyny muszę przeczytać. I chyba wiem, gdzie jeden magazyn mam do przeczytania. Widzimy się w kolejnym materiale na kanale. Na razie, cześć i czapka, elo!